Dobra.
W dobie coraz bardziej polaryzującego się społeczeństwa i coraz częściej wybuchających konfliktów, można zadać sobie pytanie, czy walka między skonfliktowanymi grupami rzeczywiście jest nieunikniona? A jeśli uzna się, że tak, to jakie są naturalne skutki takiego myślenia?
C S K. Powodzonka.
Nie ulega wątpliwości, że ludzie mogą mieć interesy wynikające z ich sytuacji społecznej czy tożsamości grupowej, które mogą stać w sprzeczności z interesami innych osób należących do innych grup, w kontakcie z którymi rodzi się konflikt. Klasycznym przykładem tego może być relacja pracodawcy i pracownika. Pracodawca chciałby ponosić jak najmniejsze koszty, a pracownik chciałby jak najwięcej zarabiać.
Wczoraj o tym rozmawialiśmy.
I o ile na polu tym może oczywiście dochodzić do wyzysku jednej strony przez stronę dominującą, to jednak praktyka pokazuje, że w cywilizowanym społeczeństwie potrafią oni na drodze kompromisu dojść do porozumienia, w którym interes obojga z nich jest zaspokajany w stopniu dostatecznym, by oboje dobrowolnie weszli w produktywną współpracę. Jednakże w
Ej, w ogóle. Yy, Okej, dzięki, Adok. Mam pytanie do was. Ja się rozglądam yy, czasami za jakimiś ofertami pracy, wiecie, jak to bywa. Sprawdzam sobie rynek, nie? I o co chodzi z tym, że często jak jest, są kroki rekrutacji, to na etapie rekrutacji dostaje się zadanie do zrobienia. Wiecie, oni są tobą na początku zainteresowani, robisz im zadanie rekrutacyjne, które zazwyczaj nie polega na y, zrobieniu czegoś w godzinę bądź dwie, tylko często zajmuje więcej czasu, bo ma sprawdzić twoje umiejętności. Wysyłasz to zadanie, a potem jest cisza. Bo ja generalnie y, zrobiłam kilka takich zadań, odpowiedziałam na takie, z, y, odpowiedziałam na takie ogłoszenia y, i również dostałam, słuchajcie, jak było jakieś takie, powiedzmy, że zrobię to w godzinę bądź dwie, no to okej, robiłam to, ale potem co jakiś czas sprawdzałam, czy to, co ja zrobiłam, nie zostało wykorzystane na social mediach tej firmy. Bo to jest jakby wykonywanie darmowej pracy, za którą oni by musieli komuś zapłacić. I przypuśćmy, że zgłosi im się, nie wiem, dziesięć osób, a oni proszą o rozpisanie trzech postów. Na przykład zrobienie, przygotowanie, od pomysłu do hashtagów, przez grafikę. Robisz kompleksowo trzy posty, im to wysyłasz jako gotowy content, przygotowany. Robisz research, sprawdzasz i tak dalej. I nie dostajesz potem nawet odpowiedzi. Na przykład, nie? A oni mając dziesięć takich osób, dostają trzydzieści takich zadań.
trzydzieści takich przygotowanych postów od A do Z do wrzucenia, nie? Ewentualnie tylko zmieniają grafikę albo wpisują w bota G P T zamień mi treść tego posta na inne słowa, nie? Na przykład. Tak, Ewcia, tylko, y, że są marki, które faktycznie sprawdzają twoją wiedzę, ale robią to albo na rozmowie rekrutacyjnej, albo y, jest to jako dodatkowo płatne zadanie. Jarek na przykład też jak miał rozmowę kwalifikacyjną, to dostał jakiś tam teścik do zrobienia, nie? Ołówek mi wypadł. Ołówek mi wypadł. E, e, I wiecie, i jeżeli oni są tobą zainteresowani i chcesz, żeby przygotował ktoś ci właśnie odpowiedź na jakieś pytania, no to płacisz mu chociażby te symboliczne, nie wiem, pięćdziesiąt sto złotych, żeby, żeby wiecie, żeby poznać, czy faktycznie on to umie zrobić, tak? A nie, że zlecasz komuś zadanie, które zajmuje często wiele godzin. Kiedyś się zgłaszałam na rekrutację jako organizator eventów i słuchajcie, dostałam jako zadanie darmowe do zrobienia przygotowanie całego wydarzenia e-sportowego, łącznie z researchem firm, z researchem influencerów, z researchem osób, które można by było zaprosić. Czajcie to? Miałam przygotować im event y, od A do Z, łącznie na przykład z cateringiem, jaki by był, y, z jedzeniem, skąd by było dostarczone. Ja przeczytałam to zadanie, słuchajcie, i naprawdę byłam pod ogromnym wrażeniem tego, że ktoś chciałby coś takiego zrobić. Bo dla mnie to było naprawdę takie, ej, ale to nie jest zadanie na, nie wiem, na godzinę, dwie, tylko samo zrobienie researchu w branży, jeśli chodzi o chociażby głupich influencerów, tak? Żeby kogo zaprosić, a kogo nie i oczywiście z rozpisaniem, dlaczego mam zaprosić takiego, dlaczego mam zaprosić takiego, a dlaczego ten nie pasuje, nie?
No właśnie, Ewcia, wiesz, to, to chodzi o coś takiego, że faktycznie jak ktoś się zna, to to jest pięć minut roboty, nie? Ale w trakcie rozmowy, nie? A tutaj nie rozmawiasz z nikim, oni ci wysyłają: dzień dobry, jesteśmy zainteresowani y, podjęciem współpracy z tobą, ale żeby lepiej cię poznać, chcielibyśmy, żebyś y, przygotowała nam event. I dziesięć, y, dziesięć czynników, które trzeba przygotować do tego eventu, nie? No jak dla mnie to był trochę wyzysk. Naprawdę, bo to jest... Oni mogliby to wziąć i po prostu to zrobić, a ja z racji tego, że nie byłabym na tym evencie, to bym nawet nie miała y, o tym pojęcia, nie? A wiele firm na przykład y, zaczyna stosować praktykę właśnie taką, że y, słuchaj, to jest zadanie, y, jesteśmy faktycznie tobą zainteresowani i zapłacimy ci za to zadanie. Nieważne, czy cię zatrudnimy, czy cię nie zatrudnimy. I jak dla mnie to jest spoko, nie? Chyba że faktycznie to jest takie spotkanie, yy, w którym już rozmawiasz z kimś, nie? No mówię, Jarek też na spotkaniu rekrutacyjnym pierwszym swoim miał również jakieś tam zadanka do zrobienia, nie? Ale to wiecie, to robisz w trakcie spotkania, a tutaj nawet nie rozmawiasz z człowiekiem. Nie rozmawiasz nawet z człowiekiem, tylko dostajesz maila. O, spoko, Wicu. No bo wiecie, na spotkaniu to jest coś innego. Ja dostałam telefon, no słuchaj, Krystyna, jesteśmy zainteresowani twoją kandydaturą, na maila wysyłam ci zadanie. Jeżeli chcesz zostać zatrudniona, to prosimy wykonać to zadanie. No. Ja słuchajcie, nie zrobiłam tego zadania, powiedziałam, że pierdolę. Bo no jak dla mnie to był totalny wyzysk, nie? Bo ja bym nad tym siedziała dwa bite dni, a i tak bym tego nie zrobiła na tyle dobrze, na ile bym chciała. No bo przygotowanie wszystkiego to jest naprawdę mega dużo, dużo pracy, nie? Kurna, nawet znalezienie głupiego cateringu, który będzie odpowiadał wszystkim, tak? Bo musisz uwzględnić, że ktoś nie je mięsa, ktoś nie je, kurna, nie wiem, serów i musi być wszystko. I musisz to znaleźć. No nie wiem, no dla mnie to było śmieszne trochę. Naprawdę. Dokładnie, bo musisz, musisz wszystko mieć w zanadrzu, nie?
Francji pojawiło się nowe spojrzenie na tę kwestię, postulujące, że klasy społeczne definiowane są właśnie przez swój konflikt interesów z innymi klasami, a co za tym idzie, dopóki istnieją klasy społeczne, to konflikt między nimi jest nierozwiązywalny.
Dobra. Tak a propos pracy mi się przypomniało. Się chciałam spytać, co sądzicie na tym, na ten temat.
W myśl tej idei walka klas jest fundamentalnym motorem zachowań społecznych i ich nieodłącznym elementem, a relacje między tak zdefiniowanymi grupami społecznymi mogą polegać jedynie na ucisku lub wyzysku jednej strony przez drugą, a przez sam fakt przynależności do jednej grupy jesteś skonfliktowany z osobami z innych grup i nawet jeśli robisz to nieświadomie, to w relacjach z nimi realizujesz swój interes klasowy kosztem ich interesu.
O. Tak a propos wyzysku mi się przypomniało. Dobra.
Innymi słowy, postuluje to, że w społeczeństwie trwa wieczny konflikt, w którym członkowie grup starają się wyłącznie o zdobycie dominacji nad drugą grupą, która jeśli zostanie osiągnięta, prowadzi do ucisku, a grupa uciskana nie może liczyć na zażegnanie tego ucisku, może go jedynie odwrócić w drodze rewolucji i samemu stać się grupą uciskającą.
Wega, nie wega, weź to wszystko kurna tam spisz, nie?
Perspektywa ta została zaadaptowana, rozwinięta i spopularyzowana przez Karola Marksa, według którego fundamentalny konflikt klasowy następował na linii podziału ekonomicznego i kontroli środków produkcji pomiędzy burżuazją a proletariatem. Jednak z czasem podobne spojrzenie na relacje społeczne przeniknęły też do wielu innych, również niemarksistowskich ideologii, opisujących tak podziały między innymi polityczne, etniczne czy religijne. Nawet nazistowska dynamika walki ras, w której każdy Żyd potrafi jedynie działać na korzyść swojego narodu kosztem innych, ewidentnie czerpie z tych idei, pomimo jawnej wrogości narodowych socjalistów wobec samego marksizmu. Natomiast współcześnie osoby wyznające tego typu pogląd można znaleźć praktycznie w każdym środowisku. Z jednej strony można je odnaleźć po stronie postępowej, choćby w radykalnych odmianach feminizmu zakładających nierozwiązywalność konfliktu między płciami, czy u niektórych aktywistów L G B T Q A I P dwa plus postulujących, że tak zwana heteronormatywna większość z definicji jest opresyjna.
Ta Jazuzka jeszcze jest? Słucha nas w ogóle? Bo ja się chciałam spytać Zuzki, kiedy ostatnio coś malowała. Ale widać przynajmniej teraz, jak rysuję, widać, nie? Z tego, co widzę na podglądzie.
W głównie amerykańskim aktywizmie politycznym istnieje też cały nurt, tak zwany intersekcjonalizm, przypisujący ludziom szereg przecinających się tożsamości grupowych, uwzględniających rasę, klasę, tożsamość płciową i tak dalej i określających, jak bardzo należy czuć się dyskryminowanym przez sam fakt przynależności do danej grupy.
Może, może nie wiem, powiedzcie mi, czy widać. Oj. Nie ma? A, bo ja mam Izaka jeszcze w tle odpalonego.
Jednocześnie zupełnie analogiczne zjawiska zachodzą dziś również po stronie konserwatywnej. W środowiskach nacjonalistycznych można spotkać na przykład opinię, że każdy muzułmanin jest potencjalnym wrogiem i przez sam fakt wyznawania islamu dąży on do islamskiej dominacji nad Europą.
A, w sensie, że Zuzki nie ma. Myślałam, że nie ma y, obrazku. Dobra, nieważne.
Niektórzy radykalni tradycjonaliści postulują też, że ostatecznym celem ruchów na rzecz praw mniejszości seksualnych na pewno jest wywrócenie całego dotychczasowego porządku społecznego.
Ja, ja łączę...
A niektórzy fundamentaliści religijni postulują, że produkty oświecenia, takie jak na przykład teoria ewolucji, stworzono jedynie w celu wyparcia religii ze społeczeństwa.
Ja łączę po prostu dziesięć tysięcy wątków naraz, nie? Słuchaj, Raf jest w robocie, a i tak przyszedł, dobrze? Proszę zostawić moich moderatorów w spokoju.
Wszystkie takie postawy sprowadzają się do poglądu, że kompromis bądź pokojowa koegzystencja między danymi grupami jest niemożliwa, a relacja między nimi sprowadza się do walki o to, kto kim będzie rządził.
Flika by się trzeba było spytać, czy może gra z Zuzką. A nie, mówiłaś, że ona solo grała, nie? O, widzisz, jest Zuzka.
Należy zrozumieć, że ludzie obracający się w radykalnych środowiskach i przesiąknięci tego typu ideami nie chcą porozumienia pomiędzy grupami społecznymi, bo nie wierzą, że można je osiągnąć.
O. To co mówicie, że nie ma? Ej, Zuzka, y, kiedy coś ostatnio rysowałaś?
A skoro pokój jest niemożliwy, to pozostaje walka.
Wczoraj się Julka skarżyła, że nie pamięta, kiedy z tobą, e, z tobą grała.
Co istotne, jeśli ktoś wyznaje taki światopogląd, to skoro trwa wojna, w której albo zniszczymy wroga, albo on zniszczy nas, to atak na ludzi lub wartości postrzegane jako reprezentujące tych drugich jest jak najbardziej uzasadniony, a agresywna reakcja strony przeciwnej jest przyjmowana niemal z entuzjazmem, bo tylko utwierdza ona w przekonaniu, że trwa wojna.
A, czyli nie pamiętasz. Czyli ostatnio jak ze mną siedziałaś, okej. <laughs> Nie, no nie skarżyła mi się, śmieję się. Się pytałam, czy grałaś z nimi ostatnio, to mówiła, że nie. Trzy tygodnie temu.
Innymi słowy, Jeśli ktoś wierzy, że jedyną możliwą relacją między skonfliktowanymi grupami jest ucisk jednej przez drugą, to nie ma co się dziwić, że sam również będzie dążył do uciskania strony przeciwnej, bo postrzega to jako jedyny sposób, by samemu nie być uciskanym.
Ej, to weź odpal w jakiś dzień giereczkę, to zaliczymy to zadanie ze znajomymi. A. Ej, a chociaż to, co wtedy rysowałaś, to skończyłaś?
Tymczasem, pomimo iż opisana perspektywa jest wygodna, choćby dlatego, że pozwala ona wszędzie doszukiwać się ataków na własną grupę, wiecznie czuć się ofiarą i za każdy swój upadek obwiniać knujących przeciw nam wrogów, to jednak faktyczne realia relacji społecznych wcale nie są takie proste.
Ja, ja też nie rysowałam bardzo długo, no bo, no bo się chujowo czułam, jakoś nie wiem, nie ciągnęło mnie. W ogóle mam misję, widzowie.
I oczywiście, tak jak mówiliśmy na początku, konflikty interesów między grupami się zdarzają, jak
Mama mi dała misję, dała mi bluzkę. Dała mi bluzkę i muszę jej wszyć. Tutaj, wiecie, kupiłam sobie taką bluzkę na Temu z ramionami, ale jej spada za mocno i chciała, żebym jej tu wszyła jakiś materiał. E, więc jej tu... O Jezu, a mnie zakuło. Więc muszę jej wszyć. E, dodatkowo, słuchajcie, myślałam, żeby zrobić sobie... E, na, kupiłam kiedyś taki materiał w kwiatki e, na fotel. E, o, na fotel. E, żeby zrobić takie na gumce od dołu, żeby zakładać na fotel na przykład, nie? No bo, no bo wiadomo, Daken jednak te kłaki gubi. I na ten duży fotel, co y, zazwyczaj Maro na nim siada i potem się dziwi, że jest cały okłaczony, y, żeby zakładać też takie, taki pokrowiec, nie? Tylko kurna, tak myślę. I bym to wszystko zrobiła jednego dnia. I bym to wszystko zrobiła jednego dnia i jeszcze mam spodnie do zwężenia. Bym musiała uruchomić maszynę, widzowie. Bym musiała uruchomić maszynę. Dobrze, że mnie noga nie boli w ogóle ostatnio. Bardzo się cieszę z tego powodu.
jak również naturalnie mogą istnieć grupy bądź środowiska jawnie dążące do zdominowania innych w życiu społecznym.
No, właśnie do tego zmierzam, Adok.
A poprzez historię nie brakowało relacji między grupami, które opierały się na faktycznym wyzysku czy opresji.
Chociaż dzisiaj stream z malowania i jakoś tak licho.
Jednak totalizujące stwierdzenia, że konfliktów między grupami nie da się rozwiązywać pokojowo, lub że każda grupa ma spójny zestaw interesów i jeśli jacyś jej przedstawiciele realizują jakieś postulaty, to wszyscy jej przedstawiciele też na pewno chcą je realizować, są po prostu nieprawdziwe.
Ej, Maro, oglądałeś tego czarnego ptaka? A, to Zuzka pewnie z Flikiem też gra.
Wystarczy spojrzeć, ile jest konfliktów i jak wiele różnych poglądów można znaleźć wewnątrz naszej własnej grupy i przypomnieć sobie pozytywne lub chociaż neutralne relacje, jakich na pewno mieliśmy okazję doświadczyć z osobami o poglądach sprzecznych z naszymi.
Nie rozumiem, Maro. P, on i działek.
Albo znaleźć jakichś odrażających ludzi, którzy mają z nami coś wspólnego, a zapewniam, że dla każdego ktoś taki się znajdzie, i zadać sobie pytanie, czy chcielibyśmy być oceniani przez pryzmat ich celów i ich zachowania.
Poniedziałek, jak już. Jezu, mega fire!
Natomiast skutki wiecznego doszukiwania się w ludziach z innej grupy najgorszych intencji i oczekiwania, że będą zachowywać się jak nasi wrogowie, chyba najlepiej opisuje cytat z książki C S Lewisa.
Znowu mi nie przypomniał.
Przypuśćmy, że ktoś przeczytał w gazecie historię o strasznych okrucieństwach dokonanych przez jego wrogów. Następnie załóżmy, że pojawia się coś, co sugeruje, że ta historia może być nie do końca prawdziwa lub nie tak zła, jak została przedstawiona. Czy pierwszym odczuciem tego kogoś będzie: dzięki Bogu, nawet oni nie są tacy źli? Czy też jest to uczucie rozczarowania, a nawet determinacja, by trzymać się tej pierwszej historii z czystej przyjemności myślenia, że twoi wrogowie jednak są tak źli, jak to tylko możliwe?
Proszę bardzo, bitwa jest. Ty do końca to oglądaj, naprawdę. Czy obejrzałeś już całe?
Jeśli będzie to drugie uczucie, to obawiam się, że jest to pierwszy krok w procesie, który jeśli nastąpi do końca, uczyni nas diabłami. Widzicie, zaczyna się wtedy żałować, że czerń nie jest trochę czarniejsza. Później będziemy chcieli widzieć również szarość jako czerń, a następnie postrzegać biel jako czarną.
Całe już? O kurwa, a bo ty tak se w tle oglądałeś.
Ostatecznie będziemy nalegać na to, by widzieć wszystko, w tym Boga, naszych przyjaciół i nas samych, jako złe i nie być w stanie przestać tego robić. Zostaniemy na zawsze uwięzieni we wszechświecie czystej nienawiści.
Dobra.